Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z serii Fortnite'a. Zagramy sobie rundkę, dwie, może trzy, ale myślę, że tak z dwie. Powiem wam <laughs> szczerze, że ja już jestem po dwóch rundkach, po trzech właściwie, więc jestem trochę już rozgrzany, ale nagrywałem oczywiście, ale po prostu mi się nie nagrało, nie nagrało mi się nic, coś tam po prostu, może źle kliknąłem, może coś nie zaskoczyło, nie wiem po prostu. Tak czy owak, no tu widzicie, nie wiem czy widzicie, nie wiem czy pamiętacie, trochę mamy tu coś poodkrywane więcej. No po prostu się nie nagrało, dlatego nagram jeszcze raz tutaj, no oczywiście będą to zupełnie inna rozgrywka, zawsze tak jest w Fortnite. No dobrze, polećmy sobie tutaj. Musimy trochę poodkrywać tą mapę. No proszę, widzimy tutaj jakie tu są już 14 poziom, 10. A my to takie szaraczki, biedaczki, nie wiem co to, trzeci poziom mamy chyba jeszcze. No cóż, nie gram zawodowo. Wiecie, że ja to z tych niedzielnych graczy. No chcę odhaczyć, nie idzie. Popsute, wszystko popsute. Jakiś bandyci tu lecą. O, tu już widzę jednego, tu widzę drugiego, o. No chodźcie. Dobrze, już po jednym. O ty! O ty hultaju tam. O ty hultaj ze snajperki do nas wali. Chyba ze snajperki wali. Ja ze snajperki nie bardzo umiem sobie radzić ze snajperką. Oj, chyba będzie bardzo krótka rozgrywka, słuchajcie. A może jednak nie. <laughs> Wzięliśmy tu go z zaskoczenia. Wypij sobie soczek, chłopie. Osłonkę też wypijemy sobie. Przyda nam się na pewno. Kurczę, nie rozpoznaję tych broni.
Dobra, czyli chyba bardziej wolimy tą. Jakaś strzelba by się przydała, no to... O, ja wiem. O, to będzie dobre, a to powiedzmy jako taką półstrzelbę. I jedziemy. No, chodź kolego, chodź kolego, chodź kolego. O ty! Ja na ciebie, a ty na mnie. Aj! Jednak dosyć krótki był ten pierwszy mecz. No dobrze, mam nadzieję, że drugi będzie lepszy. No tak to jest przy tych piątkach, to zawsze tacy lepsi gracze się tutaj rodzą nam. Jak gramy we wtorki, w środę, jakoś jest łatwiej, co nie? No ale wiecie, ja to zawsze mówię, że jestem takim niedzielnym graczem, przynajmniej w Fortnite'a. Myślę, że ten Gothic, czy na przykład najdłuższa podróż, ogrywamy teraz najdłuższą podróż. Serdecznie zapraszam miłośników gier <laughs> przygodowych, ale nie tylko. Bardzo, bardzo ciekawa, fajna historia i myślę, że tam radzimy sobie o wiele lepiej. No to jest takie bardziej typowo rozrywkowe tutaj Fortnite. Więc jeżeli na przykład macie ochotę mi coś napisać, że na przykład coś robię źle, czy na przykład lepiej robić inaczej, czy coś tam, śmiało, nie musicie się krępować. Oczywiście nie musicie, sprawa jasna. Jeżeli chcesz po prostu sobie to obejrzeć na luziku, wypić sobie do tego, nie wiem, piwko na przykład, albo kawkę, to też będzie mi bardzo, bardzo miło. No dobra, niech będzie znowu tu chyba było pierwsze, co żeśmy tutaj wylądowali. Wiecie, pierwsze, tamte, nie wiem, 3 czy 4 dni temu, nie pamiętam dokładnie. Sklerozę to ja mam. <laughs> Nie od dziś, nie od dziś. Aj, nawet nie mogę, nie umiem odhaczyć nawet, ale sierota, nie? <laughs> To ci gdzie trafiła. Dobra, ten namiot to nam tak potrzebny. Widziałem reklamę na YouTubie właśnie Fortnite'a. Teraz tutaj, o, legendarna.
To właśnie, że ten namiot pozwala nam nawet zabezpieczyć broń do kolejnej rundy, do kolejnej jakby meczu. No bardzo fajne, ale nie rozgryzłem tego nawet. Ja wiem, że mogłem sobie poczytać, sprawa jasna, ale wiele razy powtarzam, że tutaj Fortnite'a, szczególnie Fortnite'a, to gramy typowo dla przyjemności. Znaczy wszystko gramy dla przyjemności, nie? Dobranoc. Wow! Łopie, jaką ty strzelbę miałeś! O ty! O nie! O nie! Co to się stanęło, słuchajcie? Oj, coś nie jestem w formie. Możecie mi wierzyć lub nie, ale tamte mecze mi poszły trochę lepiej. Nie mówię, że nie było królewskiego zwycięstwa. To, co mi się nie nagrało, to poszło mi zdecydowanie lepiej. No dobrze, myślę, że coś nie nasz dzień. Dobrze, ostatni meczyk. No chyba, że umrzemy tak na chwilkę od razu, ale to zrobimy sobie teraz ostatni mecz. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. No mam nadzieję, że się trochę zrehabilituję tutaj w waszych oczach. Bo z jakiej racji macie mi wierzyć, że tamte trzy, które grałem, to by wyszły ładnie. Co się nie nagrały. Oczywiście miło mi, jeśli mi uwierzycie, <laughs> bo tak faktycznie było. No dobrze, zobaczmy, gdzie by tutaj... O, przynajmniej poznamy zupełnie nowe miejsce. Tu jakiś tęczowy bałwan. A masz Django. Nie wiem, czy to jest Django, czy Boba Fett. Znaczy, no, kojarzę oczywiście Gwiezdne Wojny, jednych i drugich, wszystko, ale nie wiem, czy to jest postać akurat, no, mieli tą samą meldarojańską zbroję chyba. Przepraszam was. Bardzo lubię Gwiezdne Wojny. Ale niestety niektóre słowa czasem mi się pomylą, albo jakiś mam problem z wymówieniem ich. No dobra, ląduj na dachu, bo tu już jacyś bandyci tutaj się szykują na naszą głowę. A to przecież my mamy zwyciężyć. Zobaczmy poddasze. O, pierwsze lądowanie. Amunicja, no. Lepsza amunicja niż nic, nie? Dobra, jest jakaś broń. Dobrze, mamy tą celującą i tą taką strzelbę, o. Dobrze, o, mamy fajną strzelbę.
A to jak mamy ten psikacz, to po co nam ta apteczka? Ten psikacz szybciej działa. O właśnie, to jest moc! Osłonka! Osłonka potrzebna nam od zaraz. Strzelają! Bandyci! Dobra, tutaj jacyś byli. Nie wchodźcie do tej to ja, słuchajcie. Bo to się może źle skończyć. Uhuhu. Tu już mamy ducha. O, amunicja, dobra. O ty! Dobranoc. <laughs> Ach, to jest zawsze takie miłe uczucie, jak się kogoś pokona bez utraty choćby jednego punkta swojego życia. No niestety czasem jest tak, że to oni pokonują nas, sprawa jasna. Tak wiesz, wolę standardową broń. Może źle robię, ale jakoś wolę te swoje standardowe bronie. Dobrze, jedną likwidację mamy, czyli już nie ma takiej strasznej, strasznej biedy. Zobaczyć, jak to wyglądamy tutaj. No, blisko mamy burzę, więc nie powinno być problemu z dotarciem tam, nawet jeżeli ta burza by nas zaskoczyła. O, tutaj sobie zlecenie sobie. Uuu, ktoś tu właśnie jest. Dobrze, fajnie, niebieska broń, to już jest coś. To już nie ma takiej bidy.
Dzień dobry. Proszę pana. Gdzie pan się schował? Uciekł nam, normalnie nam uciekł. Pytanie, czy on wie, że my tu jesteśmy? Czy tylko my wiemy o tym, że on jest tutaj? A, wolę tą <laughs> broń. No dobrze. Mamy go. Mamy, słuchajcie, nasz... O ty! Wow. Dobrze, że to nie był jakiś wytrawny gracz, bo już by nas nie było niestety. Ale akurat nam się trafił taki jak ja, taki raczej niedzielny gracz. No, w tym wypadku piątkowy. No dobra, popłyńmy gdzieś dalej. Oj. Taki mamy ładny, różowy tutaj statek. Gdzie to coś tu się tak na niebiesko błyszczy? Muszę to sprawdzić. Oj, coś nie mogę wycelować. Okej.
Paradygmat? To ja. Pewnie słyszałaś, co się stało. Oczywiście mieliśmy ambitniejsze cele niż po prostu odwrócenie wyspy. To był zaledwie jeden krok dokładnie zaplanowanego ataku, po którym z urojonego reżimu zostałby tylko, delikatnie mówiąc, dymiący krater. Ale realia są takie, że jesteśmy odsłonięci i brak nam sił. I jeśli zaatakują, zanim staniemy na nogi, będzie po wszystkim. Totalnie. Wiem, że mamy skomplikowaną historię, ale chcę, żebyś wiedziała, że nigdy nie straciłem wiary w ciebie. No dobra, straciłem, ale tylko na 5 minut. No może na kilka tygodni. Trudno uwierzyć, że ktoś, kto przeszedł przez to, co ty, nadal pozostałby wierny wartościom. Ale ja wiem, że ci się udało. Nie zasługujemy teraz na twoją pomoc. Wcale, ale to wcale. Ale potrzebujemy jej.
No dobrze, przesłuchaliśmy. O mało by nas burza nie dopadła. Ale już jesteśmy bezpieczni, słuchajcie. Idziemy dalej szukać jakichś przeciwników tutaj. Rzecz jasna, godnych przeciwników. 3 likwidacje mamy, nie ma już takiego wstydu. W pierwszej 30 też jestem. Tutaj, tam coś mamy. Zobaczymy, co to jest ciekawego. Tu mamy autko, proszę. A, na blokadzie. Więc niestety nie skorzystamy z takiego. Proszę, mamy kolejne, możemy sobie tu wziąć zlecenie. Jak najbardziej lubię je brać. Zawsze to jest jakaś podpowiedź, gdzie mniej więcej możemy się spodziewać przeciwnika. Szczególnie jak mamy jakiś taki marazm, że po prostu gdzieś tam łazimy, łazimy, łazimy i nie możemy nikogo znaleźć. O, ucieka chyba autem, bo szybko się dość przemieszcza. Ktoś tu jest. Kolego. Aha, tam ktoś strzela. No nie widzę, nie widzę. A nie chcę jakoś bardzo iść w burzę, bo... Oj, to byłby wstyd, ale niestety zdarza się zawsze śmierć w burzy czasem się zdarza. Dobra, weźmiemy. Tam gdzieś widziałem rekina, mam nadzieję, że on tu nie podpłynie za szybko. Dobrze. Udało się nam. Jesteśmy już w pierwszej 20, słuchajcie.
Czyli Spider-Man tutaj jakieś pułapki zostawił na mnie. A jak tam nasz cel? Pouciekał nam tam. No spróbujemy go dogonić, ale na spokojnie. Szkoda, że nie mamy jakiegoś autka. Oj, bo by się przydało. Słyszę cię. Uch, ty bandyto. Jeżeli ktoś powiedział na zdrowie, to dziękuję. <laughs> Gdzie jesteś? Tak jakby takie strzały ze snajperki. No dobra, idźmy dalej. Dobra, jak mamy autko, to spróbujmy dopaść tego kolegę, który nam uciekł. O ty! No chodź, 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 nie uciekaj, tchórzu! Wracaj, walcz! O nie! Uch! No proszę, mamy 6 likwidacji, jesteśmy w ósemce pierwszej. No naprawdę fajnie.
To jest nasz chyba snajper. Huhu, legendarna snajperka. Piękna sprawa. Chociaż ja już wielokrotnie mówiłem, że nie przepadam za snajperką, nie jestem w tym dobry. Przynajmniej nie w tej grze. Wrócę lepiej do kręgu. Dobra snajperka, nie? <laughs> Jak się umie ją obsługiwać, to naprawdę bardzo dobra broń. No proszę, kolejny poziom nam dali, bardzo miło. Dobrze, mamy 6 likwidacji. 6 jeszcze przeciwników zostało. O ty! Oś! Epicka. No dobrze. Myślę, że nie jest źle. Piąte miejsce to naprawdę myślę, że nie jest źle, jak na mnie przynajmniej. Ja za dzisiaj wam bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że to się już nagrało, bo już trzeci raz nie będę podchodzić do tego. Szczególnie, że naprawdę to rozdanie myślę, że wyszło bardzo fajnie. Ja wam jeszcze raz za wszystko bardzo dziękuję. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, miły komentarz pod filmem. Będzie mi bardzo miło go przeczytać. No i jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje tego kanału, to serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.
Z Fortnite'a, z najdłuższej podróży, którą ogrywamy aktualnie na kanale, z innych gierek, Gothica, Harry'ego i jeszcze jakieś inne na pewno gry będą. Mamy te zdrapki lotto, gierki lotto, więc myślę, że naprawdę warto zasubskrybować i zostać tu trochę na dłużej. Ja już wam więcej czasu nie zatrzymuję. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia. Cześć!